Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Spider i witam was w kolejnym odcinku z gry Hogwarts Legacy. A od razu chciałbym powiedzieć tylko, że sorry, że nie było odcinków e, dwóch w poniedziałek, ale niestety nie mam już tyle czasu, aby nagrywać co kiedyś, plus to, że zapomniałem nagrać w niedzielę, wtedy kiedy widzieliście dwa odcinki, które wstawiłem po chyba trzech dniach przerwy lub nawet czterech. Zapomniałem je nagrać na dzisiaj, na, pon- e, na poniedziałek. No na dzisiaj, bo teraz e, to jak nagrywam, to jest poniedziałek. Wy to dopiero zobaczycie o gdzieś czternastej lub czternasta trzydzieści w, we wtorek. Ale we wtorek będzie jeszcze i drugi i myślę, że już będzie to mniej więcej dobre tempo nagrywania, aby wszystko ogarnąć, mieć czas na wszystko i na to nagrywanie. Zapraszam jeszcze do zostawienia suba, lajka oraz komentarza i do udostępniania mojego filmu wszystkim swoim znajomym, gdyż to naprawdę pomaga. A teraz już bez przedłużania rozpocznijmy misję. Mamy mikstury do zrobienia. Przez chyba Sharpa, jeśli się nie mylę? Profesora?
Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school.
Tak jest.
As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wiggenweld potion. Mister Thakkar, can you tell us why this particular potion might come in handy?
Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries.
It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin.
O, patrząc na wczorajsze odcinki, mm, to znaczy wczorajsze niedzielne odcinki, o, faktycznie one się przydadzą.
Use a strong, even motion when crushing your ingredients.
I to dość dużo. Zmierz składniki. Fajna minigierka.
Please be meticulous when adding powder to your potions.
Nigdy takie nie było, że naokoło trzeba myszką ruszać.
One errant sneeze could be disastrous.
Mi się podoba coś nowego zawsze, ale to już myślę, że już mogłoby być trochę lepsze. Za każdym razem będę musiał tak robić, taka minigierka. W sumie ja bym nie narzekał. A mój głos może się teraz trochę różnić. A pierwsze to to, że jak wstaję rano, z rana mam trochę inny głos. To pierwsza rzecz, a druga jest taka, że jest już po dwudziestej trzeciej, więc staram się mówić ciszej.
I see most of you have not forgotten how to stir.
Przez to też inaczej wszystko to brzmi.
Hmm. Not an easy potion to brew.
Więc i raczej też i dużo teraz gadać nie będę.
Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct?
Yes, sir.
Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain and will require you to be a bit more resourceful.
Mhm.
Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round.
Oczywiście, że skill. Co to ma w ogóle znaczyć? Już teraz będę mógł w ogóle stworzyć sobie jakiś?
My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of...
Chyba nie bardzo.
Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office?
Weasley?
He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion.
Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself.
Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley?
She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark.
I suspect that's where I come in.
You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me.
No dobra, zrobimy to.
I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it.
Myślę, że i tak jakoś to mega źle się nam nie skończy.
I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather.
Ale coś czuję, że to, co on mówi, to bardziej chciałem spróbować zrobić coś wybuchowego, jakiś wybuchowy eliksir, może coś takiego.
Your potion is not
Albo nie wiem, niewidzialność, jeśli da się w ogóle takie zrobić. Powiem, że chyba tak, ale też nie jestem pewien. A to notatka służbowa, nie chce mi się tego czytać. Możecie sobie zapauzować, jeśli kogoś to interesuje i sobie na spokojnie to obejrzeć.
Revelio.
Tu mogę dać Revelio, ale co z tym, bo to tak wygląda, jakbym mógł podnieść, ale chyba nie bardzo.
Revelio.
Jak dałem Revelio, coś mi tu majaczyło, jakieś głosy, nie wiem, o co chodzi.
Precision is key when brewing potions.
Here's the Fwooper feather you wanted.
Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished.
No dobra. A, utwórz eliksir.
Should you chop the Dittany or crush it? The wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows.
To to wzmacnia obronę osoby, która go wypije. O, to może też być przydatne. I trzydzieści sekund. I możemy poczekać, ale chyba jak wyjdziemy, to coś...
And now we add the mallow sweet, and... That's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to... Ah!
Gareth! Not again.
Oh, Dragon dung! What happened?
<laughs> Well done, Gareth.
<sighs> What now, Mister Weasley?
Coś czułem, że będzie to wybuchowe. <laughs>
Sorry, Professor.
That'll be points from Gryffindor, again.
Ale czemu to on po prostu pomieszał składniki?
Mister Weasley did not do this on his own.
Czy my wzięliśmy coś innego?
His accomplice will answer to me as well.
Nie to, co miał? Wezmę sobie jeszcze ten eliksir wigenowy. Myślę, że on mi się bardzo podo- podoba. Przyda. On nie trwa długo, więc sobie już teraz tutaj poczekam te pięć sekund aktualnie, jak wymawiam te słowa. I myślę, że chyba będzie mnie stać, aby zrobić jeszcze jeden. Wątpię, aby te składniki były mi przy-, przydatne, potrzebne do czegoś innego. No dokładnie, także zróbmy sobie jeszcze jeden. Myślę, że chyba tyle nam wystarczy. Mamy sześć, będzie siedem. Myślę, że chyba jeszcze ok.
I brewed an Edurus potion as you asked, Professor.
Ale będę musiał uważać i bardziej się skupić na obronie zdecydowanie podczas walki.
I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mister Weasley brew chaos.
I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend.
Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson.
Dostałaś?
As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well.
Mm. Ale profesorze Sharp.
I confess I was skeptical, given the advanced nature of this class and the fact you're a new student.
I'm glad I was able to meet your expectations.
A rare occurrence, and you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all.
A, ciekawe, czemu nazwał mnie...
I think each of us has had enough excitement for one day.
W sensie... Nazwał...
Class is dismissed.
E, powiedzmy, że uznał, że jest, mogę z nim coś pomówić teraz, profesor?
That was an interesting class.
Thanks to you. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. I appreciate your help. I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility.
Professor Sharp was annoyed, but we sorted it out. No harm.
Cheers to that. He probably had a good chuckle after we left. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise, fewer explosions.
Hmm.
Greetings. I understand you're quite the enterprising young Ravenclaw.
Myślałem, że coś zrobiłem nie tak, ale z tego co widać, on chciał, aby tak wyszło.
Professor Fig tells me you found a long-lost book for him. I'd like to talk to you about it.
Wait, a tak, ja to otwierałem, okej. Już myślałem, że ktoś mi to otworzył, bo tak drzwi były od zewnątrz, ale...
This cannot possibly be as difficult as it.
W sensie od zewnątrz? Od środka otworzone. Ale nie, nie, to ja otwierałem, teraz mi się przypomniało. Lecimy zrobić kolejną misję, odwiedzić pana Ollivandera w Hogsmeade, ale po co mi w-, my w ogóle mamy go odwiedzić, bo różdżkę przecież już swoją mamy. Mm, nie mam pojęcia. Niestety ta gra nadal nie działa za dobrze. W poprzednim odcinku gra działała lepiej i to dość zdecydowanie było to dość wyczuwalne, ale to też dlatego, że znalazłem moda, który podobno właśnie coś tam pomaga z tą optymalizacją gry. O, Accio. A, jak miło. Trochę expa. A, która pomaga właśnie z optymalizacją tej gry. Co prawda aż tak dużo ona nie pomaga, każdy by chciał, ale zdecydowanie teraz jak sobie go odinstalowałem właśnie tak dla testu, żeby sprawdzić, to widać, że jednak ten mod dość sporo daje i wnosi. To niestety twórcy nadal nie potrafią go z tej gry zoptymalizować, albo potrafią, ale im się nie chce, bo aktualnie wszystkie aktualizacje takie optymalizacyjne głównie skupiają się na konsolach lub innych.
Accio. Incendio.
Krytyk korytarz zielarstwa? O, co ja właśnie odkryłem. O proszę, tak w ogóle przez przypadek tu wszedłem. O, co ja tu mogę znaleźć? Tędy błonia, to tędy jedynie mogę wyjść, ale mogę iść dalej, a ciekawe, gdzie mnie to wszystko zaprowadzi tak w ogóle. Bo ja... Wow. O kurczę, to bije. A czy ja to mogę na przykład, nie wiem, spalić?
Incendio.
Tak jest, dobra. Czyli incendio kilka razy i dobra. Dużo życia nie straciłem. Ciekawe właśnie, gdzie mnie to zaprowadzi? Tutaj mogę wyjść wyżej trochę. O, coś tu znajdę, tutaj nic. Może tutaj? Tak, tu jest skrzynia jakaś, do której mogę doskoczyć, ale najpierw incendio. Teraz mogę doskoczyć, przeszukać i mogę zeskakiwać na dół i biec dalej przed siebie. O, bardzo interesujące.
Incendio!
Serio, nie wiedziałem, że coś takiego się tu znajduje. A, nie wiem, czy widzieliście, ale na początku była, w sensie minimapa pokazywała, że mogę tędy wbić, mniej więcej tą drogą, co szedłem, dalej podążać, więc tak też robiłem, bo myślałem, że znowu się po prostu mapa bugowała i powinienem iść tą drogą, co mi na początku samym pokazało, ale z tego co widzę chyba nie do końca i są tu różne rzeczy.
Incendio. Revelio.
Jakieś pomieszczenie w ogóle, jakieś wijące się pnącza, które zadają obrażenia.
Incendio.
Ja w ogóle chyba wiem, jak to powinienem robić tak naprawdę. Są tu wszędzie te pochodnie i pewnie jak wezmę, podpalę, a następnie, nie wiem, Accio?
Accio.
Nie, jednak nie. Myślałem, że będę mógł je po prostu podnieść i chodzić cały czas z nimi, przez co one by mnie nie atakowały, ale mogę chyba tak podpalić?
Incendio.
Nie, nic z tego. Tutaj w ogóle ta roślina, ona coś czuje, że będzie mnie próbowała zaatakować. Mogę zebrać, a mało tych monet. Dobra, tu przejdziemy? Nie, o, coś tu mogę zrobić. Liść olbrzymiej jadowitej tentakuli mogę zebrać. Okej. Ale na szczęście ona mnie nie atakuje, co mnie bardzo cieszy. I mamy po prostu szklarnię teraz do wyjścia. Czyli to wszystko, taki po prostu korytarz dość tajemniczy, z którego mogę normalnie później wyjść. A. Bardzo to interesujące, ale w sumie niejako i dobrze na tym wyszedłem. O, może nie z pieniędzmi, bo tych pieniędzy dość mało, ale mogę tutaj, o, pozbierać sobie różne rzeczy, zioła. Mamy lepszy turkusowy szalik. To oczywiście będzie lepszy, bo tamto, co tam znalazłem, no nie było to za specjalnie dobre. Więc mogę w sumie teraz sobie to spróbować wyekwipować, zobaczyć, co to jest. O, mamy jakieś rękawice. O, wyglądają takie trochę jak na zimowe dla dziecka. Ale w sumie niech zostanie może taki wygląd. Nie, zaraz.
O. Aha, a czemu mi pokazuje tutaj ten domek? Nie mam pojęcia, ale dobra, niech zostanie to w ten sposób. Tutaj właśnie mamy tą czapkę, ale ona jest słabsza o jeden. A tu mamy ten szal złoty. Plus dwa i będzie ofensywa na bardzo fajnym poziomie. Na idealnym wręcz sześćdziesiąt dziewięć. I ten szal wygląda zarąbiście. Oh yeah. No to mi się podoba i to bardzo zdecydowanie mi pasuje. Moje gusta, me gusta. Jeszcze ten wynik teraz to mam. Mhm. Także teraz to tym bardziej się to opłacało zdecydowanie. A, tak znaleźć. A, dobra. Lećmy teraz już tak, jak nas tu mapa kieruje. Może uda mi się wreszcie dostać tam, gdzie powinienem, bo naprawdę to, jak ostatnio się bagowało tym, że chciało mnie w ogóle prowadzić naokoło prawie że całego Hogwartu, nawet poza tereny Hogwartu, żeby dostać się gdzieś, gdzie mogłem przejść praktycznie idąc prosto do celu, no to trochę nie jest to tak, jak powinno wyglądać, ale okej. Okay. Dobra, tutaj mam do przodu iść, czy jak widzicie, ta minimapa coś bardzo dziwnie działa. Ale podobno jest coś innego, co mogę robić, tylko nie wiem, jak to używać. O, czyli jak to nacisnę, czyli to wtedy mi tak, o właśnie, pokazuje trasę, którą mam chodzić. Więc to mogę sobie schować i po prostu takie naciśnięcie. I wtedy minimapa zbytnio nie jest potrzebna, bo chyba ona nawet wtedy jak się myli, to i tak jak wtedy tak sobie drogę podświetlimy, działa to lepiej, bo nigdy nas jakby nie oszuka, nie okłamie z tą trasą, nie będzie kierowało gdzieś naokoło, tylko tak jak powinno, najszybsza, najprostsza droga do, dane, do danego celu. A co tutaj jest? Bo widzę, że coś tu się znajduje, jacyś przeciwnicy podobno. A ja oczywiście jestem ciekawy. Co to jest w ogóle? O, jacyś ludzie, kłusownicy, tak?
Perhaps I shall scout around Feldcroft.
No to załatwimy ich może. Czy ja mu w ogóle zadaję obrażenia?
One in save Treadwell.
Chyba nie.
You're a stick.
Nie no, nie tego chciałem. O, dobra. O.
Was that meant to be an attack of some sort?
Levioso. I teraz kamieniem. I teraz mogę nawalać w niego. Teraz w tego. Confringo, co ty chcesz? Dobra, może zamiast robić ciągle te uniki, to ja powinienem patrzeć na to, czy jest żółte, czy czerwone. Jak czerwone, o właśnie. I teraz drętwota, i ten załatwiony, i ten również. O, jednak jeszcze nie, ale teraz już tak. Czy naprawdę moje protego y, jak w dobrym momencie będzie zrobione. Wait, ktoś tu jeszcze żyje? O, chyba tak, tylko się zbagował chyba w ścianie. No dobra, nie będziemy mi to w sumie aż tak bardzo przeszkadzać, skoro on jest tam, nie może nic mi zrobić.
Accio.
Ja nie będę oczywiście narzekać, chyba że on jest gdzieś tam wyżej. No, też myślę, że nie będzie mi to jakoś mega przeszkadzać, ale wracając. Czy ja jeśli zrobię w odpowiednim momencie, a, tego zrobię, Protego, o to mi chodziło, cały czas szukałem z tyłu głowy e, nazwy, jak to się nazywa, ale Protego, to wtedy odbijam e, dany czar, jaki miał być na mnie rzucony? Maybe. Widzę, że tutaj mamy zagadkę Merlina.
I know what that means. Merlin trial.
A, mogę w sumie ją wykonać, bo one naprawdę dość sporo dają. Mamy jeszcze trochę czasu, a akurat myślę, że zdążymy zrobić to oraz pójść odwie- tam w odwiedziny tego pana Ollivandera. Oczywiście bezpośrednio jej nie zrobimy. O, może Leviosa?
Levioso!
Nie. O, Accio?
Incendio!
Nie, to jest Incendio, Accio, Accio.
Accio!
Okej. A oczywiście bezpośrednio misji nie zaczniemy, bo czasu już aż tak dużo nie ma, ale myślę, że w kolejnym odcinku, który również będzie tego samego dnia, czyli wtorek, jak to oglądacie, tylko oczywiście godzina jest późniejsza niż czternasta, to jest raczej zrozumiałe. Wtedy zobaczymy, co ten Ollivander chce od nas takiego. Co tak ważnego się znajduje. Dobra, ile ja mam jeszcze tych kul do rozwalenia? Tutaj widzę, że jeszcze trzy.
Accio!
Także raz, dwa, trzy. I jeszcze gdzieś? O, czy również będzie to wyżej gdzieś tutaj? Wypatrzę to jakoś z góry? Chyba nie bardzo. Może niżej gdzieś ominąłem? O, niby zagadka się wydaje prosta, a tutaj jak widać gdzieś ostatnie, tak zakładam, że ostatnie, bo tego nie mogę wypatrzeć, jest gdzieś schowane i pewnie na tym mi się zejdzie parę nawet kilka rzeczy. O, a co mogę zrobić z tą siekierą? A i po prostu tyle. Rozłupiłem drewno, komuś, kogoś wyręczyłem, ale nie mam pojęcia po co. I co ja mam teraz zrobić? Czy ja teraz mam coś, nie wiem, może podpalić?
Incendio.
Nie. Zaatakować.
Lumos.
Lumos. A, e, Levioso?
Levioso.
Nie. Jeszcze raz Accio? No też nie. O, o tu jest ostatnie. Jak ja tego nie zauważyłem? Jak ja zaraz obok tego tak naprawdę przechodziłem.
Accio. These Merlin trials won't get the best of me.
Hmm. Nie mam zielonego pojęcia, jak ja tego nie zauważyłem. Widocznie jestem coraz bardziej ślepy. Lub się po prostu nie skupiam na rogach ekranu, tylko bezpośrednio przed sobą to co mam. I może też i dlatego. Wy prawdopodobnie już dawno widzieliście. No ja niestety nie. I pewnie to nie pierwszy raz, gdzie będę coś takiego oczywistego dla was przegapiać. Zapominamy, że przez te furtki nie muszę przeskakiwać, bo wszystkie są otwarte dla mnie cały czas, więc mogę po prostu przez nie przeskoczyć. Naprawdę tutaj latanie by tyle czasu zaoszczędziło. A, ale jest też przecież po, szybka podróż. Oczywiście szybkiej podróży nie chcę używać przez to, że nie opłaca mi się na sam koniec y, odwiedzać tego pana Ollivandera i...
These rocks have seen better days.
A, myślałem, że tu coś innego jest. I zaczynać misji głównej tylko dlatego, bo...
Lumos.
Hmm, ja mogę z tym, bo...
Accio. Incendio.
O cholera. A nie myślałem, że to wybuchnie. Nawet nie chodziło mi o Incendio, a bardziej o Levioso. Ale nie będę narzekać. Na szczęście to mi chyba w ogóle obrażeń nie zadało. To wszystko pójdzie na sprzedaż, bo to jest znacznie słabsze. I z tego co widzę, to to nawet nie wiem, nie wygląda jakoś mega ładnie, abym był zainteresowany w ogóle zmianą wyglądu. Chociaż i tak zmianę wyglądu wystarczy, w sensie można zrobić zawsze, wystarczy, że raz spojrzymy na dany obiekt, na dane ubrania i wtedy już możemy zrobić, a tutaj co to jest na tej minimapie? To co mi się tutaj pokazuje. Przez takie zwiedzanie chyba wolę nawet bardziej, więc kufek? Czy to są fantastyczne zwierzęta? O!
Accio.
I mogę przeciągnąć.
Levioso.
O! Mogę zaatakować, ale nie, nie chcę atakować.
Levioso.
Co ja z tym mogę zrobić?
Lumos.
Luz, mogę to jakoś dla siebie? Będę mógł je zbierać później?
O! Już mi ta gra się podoba coraz bardziej i naprawdę żałuję, ale to żałuję, że nie miałem tyle czasu, ale też i trochę chęci, no nie udaję, że nie miałem też i trochę chęci przez tą samą optymalizację, ale też i inne czynniki na to, aby pograć trochę dłużej już w tą grę, bo naprawdę jak patrzę na innych, oni już mają po pięćdziesiąty któryś odcinek, a ja chyba nawet gdzieś, nie, ten teraz to jest dziesiąty odcinek, dopiero.
Hogsmeade, here I come.
O, trochę słabo. Dobrze, zanim do niego wejdziemy, to wejdziemy do innego sklepu, gdzie tylko będę mógł sprzedać sobie. A u niego coś mogę sprzedać? Nie, u niego nic nie mogę sprzedać. Bo chcę się tak na koniec odcinka pozbyć tych wszystkich rzeczy, coś zarobić. Nie, tutaj też się nic nie zrobię, bo to tylko oczywiście tu jest zamknięte, ale tutaj chyba gdzieś jeszcze mogę skorzystać, nie? Tego, co mi się wydaje, aby właśnie coś posprzedawać. Nie, tutaj też nic nie sprzedam u niego, niestety. Tak na koniec odcinka właśnie chciałbym to posprzedawać, ale no właśnie, tutaj chyba z nim mogę pohandlować.
Just let me know if there's something in particular you're looking for.
Tak jest, więc a to na sprzedaż, to też, to również, bo chyba tego nie mam aktualnie założonego.
A pleasure doing business with you.
A tak jak już mówiłem, i tak, i tak będę mógł sobie ubierać wygląd tego, więc to na spokojnie, tylko ciekawi mnie właśnie, czemu te, ja ich nie mogę sprzedać? No, no mogę, a czemu one były tak na ciemno? Mam nadzieję, że nic głupiego nie zrobiłem, więc aż zaraz zobaczę właśnie swój ekwipunek.
Let me know if there's anything else I can do.
Nie no, wszystko mam z tego co widzę, więc nie mam zielonego pojęcia, ale dzięki temu pełno miejsca mi się teraz zwolniło. Jest to super. A coś tam widziałem, ale to nie będę już tego sprawdzać. Myślę, że jak już to w kolejnym odcinku. Także tutaj już będę kończyć. Znowu taki parę minut krótszy, ale tak jak już wspominałem wcześniej na prawie że samym początku tego filmu, nagrywam to dość późno, więc nie będę tego przedłużać. Dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie. Zapraszam do zostawienia suba, lajka oraz komentarza i do następnego. Yo!